Witam Was serdecznie, tym razem z Rudy Śląskiej. Kopalnia Wawel, która została zamknięta w 1998 roku, jest jedną z wielu kopalni, które właśnie tutaj w tym mieście się znajdują. Ale to miasto jest też z innego powodu bardzo popularne, ponieważ to właśnie to miasto w roku 2001, dokładnie mówiąc 14 listopada, podpisało partnerską umowę z miejscowością Mank, a właściwie z całym regionem Melker Alpenvorland. Była to jedyna taka umowa, gdzie jedno z większych miast polskich aglomeracji śląskiej podpisało umowę z całym austriackim regionem, tak żeby chociaż trochę pozyskać równowagi pomiędzy miastem w Polsce, które miało wtedy 160 tysięcy mieszkańców, a miastem Mank, które miało 2800 mieszkańców. Dlatego też zrzeszyliśmy wtedy cały region Melker Alpenvorland i dlatego też w ambasadzie polskiej 14 listopada 2001 roku zostało pod patronatem profesor Lipowicz, Ireny profesor Lipowicz, podpisana umowa partnerska. Dzisiaj mały wgląd tego, co po 20 latach się w Rudzie Śląskiej zmieniło, a być może już niebawem obszerniejszy reportaż z gośćmi z tego właśnie miasta. Znajdujemy się w centrum Rudy Śląskiej. To właśnie tutaj widać logo Mank jako miejscowości partnerskiej, która, tak jak już Wam wcześniej powiedziałem, w roku 2020, roku 2001, czyli 20 lat temu, podpisała umowę partnerską. Bardzo dużo w Rudzie Śląskiej się zmieniło. Także logistyka miejska, drogi, autostrada, DTŚ-ka, wszystko powstało w ostatnich 20 latach. Teraz jeszcze Was zaproszę na chwilę do tego kościoła z tyłu za moimi plecami. Jest to jedno z najciekawszych miejsc w Rudzie Śląskiej, pomimo że takich ciekawych miejsc jest tu cała masa. Jest tu wiele kopalni, jest tu wiele historii. Są tu wspaniałe budynki właśnie opowiadające o historii tego miasta. Tak więc Ruda Śląska w ostatnich 20 latach stała się nie tylko bardzo przyjazna dla turystów, nie tylko zielona, ale cały czas jest też bardzo ciekawym miejscem. Drodzy widzowie, jeszcze jedno miejsce, które pamiętam z roku 2002-2004, czyli no jakby nie było, to mija już teraz to dwudziestolecie, o którym wam wcześniej wspominałem. Znajdujemy się w obiekcie Adria. Wtedy to była mała kawiarenka, właśnie tutaj na zakręcie w kierunku Bytomia. Dzisiaj jednakże się bardzo dużo zmieniło. Goszczę koło siebie menadżera tego obiektu, pana Piotra, który właśnie mi pokazuje obrazy z tamtego okresu i właśnie tak ta sala bankietowa wyglądała. Panie Piotrze, co zmieniło się w ostatnich tych 20 lat W waszym obiekcie.
No tak w naszym obiekcie, tak i w całej Rudzie Śląskiej zmieniło się bardzo dużo, bardzo dużo inwestycji. My, jeżeli chodzi o naszą restaurację, dużo też żeśmy zainwestowali ze względu na to, że mamy też hotel, stoimy w nowym hotelu. Tej części nie było za tamtych czasów, kiedy pan Marek był u nas. Tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, to prawdopodobnie były parasole z piwem. Tak jak tutaj zauważyliśmy, no restauracja wyglądała w stanie opłakanym była. Zaraz na pewno przejdziemy też na tą salę, żeby ją pokazać. Przyjeżdża do nas regularnie pan Markus Ballestrem, który jest dziedzicem jakby po hrabiem Ballestremie, po jakiejś tam linii. To jest jego pradziadek prawdopodobnie, z tego co pamiętam, i też mówi, że jest fantastisch. No to jak jest fantastisch, to jest fantastisch.
Panie Piotrze, słyszałem, że pan mówi też trochę po niemiecku, czyli następne nasze spotkanie będzie w języku niemieckim dla naszych austriackich widzów.
Wolę nie kaleczyć języka, jeżeli czegoś nie umiem perfekcyjnie, to wolę tego nie dotykać. <laughs>
Powróćmy jednak do tych obrazów, które tutaj widzę. Sala bankietowa czy sala gościnna, bo jak wiemy, wasz obiekt był kiedyś takim domem spotkań, pałacem.
Balowa. Pałacem. To był pałac hrabiego Ballestrema, to był pałac typowo imprezowy. Tu się gościły imprezy, podpisywanie kontraktów różnych, bo jak wiadomo hrabia Ballestrem był inicjatorem budowy kościoła czy kolei tutaj, która idzie obok. On był właścicielem dużej ilości nieruchomości w Rudzie Śląskiej, częściowo też w Zabrzu, więc większość interesów była podpisywana właśnie w tym lokalu, gdzie takie biznesowe spotkania kończyły się balem i tutaj to się odbywało.
Ja muszę się przyznać, że w Rudzie Śląskiej, z tego co wtedy w roku 2000, 2004, ale także teraz widzę, jest bardzo dużo ładnych obiektów historycznie związanych właśnie z tymi międzywojennymi okresami, z hrabiostwem, z właścicielem huty i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj następnym razem przypuszczalnie pomoże mi pan nawet stworzyć jakiś reportaż o Rudzie Śląskiej i historii Rudy Śląskiej.
Jak najbardziej, bo praktycznie uczestniczymy w tym żywo, bo większość rzeczy, która jest tutaj organizowana w Rudzie Śląskiej, obojętnie nie przychodzi do naszej restauracji, większość rzeczy później się kończy u nas na jakimś bankiecie tak samo.
No ja muszę sam powiedzieć, że jestem, drodzy widzowie, bardzo zaskoczony, bo to, co pamiętam, nie porównuje się z tym, co dzisiaj tutaj możecie spotkać. Wspaniały ogród, bardzo ładnie wyposażony, hotel, super jakość, właśnie tutaj dzisiaj nocowaliśmy i wiele, wiele innych rzeczy, które się zmieniło. No i przede wszystkim ta sala bankietowa, która wtedy, kiedy ja tutaj byłem, była właściwie zagruzowana i no cóż, wyglądała jak wyglądała. Dzisiaj jednakże jest to perełka, między innymi jedna z perełek tutaj tego obiektu. A teraz, panie Piotrze, proponuję, pokażmy jeszcze wasz obiekt.
Zapraszam.
Znajdujemy się właśnie w tej sali, którą, tak jak wam mówiłem, pamiętam z mojej przeszłości. Nic tutaj nie było, z wyjątkiem wielu, wielu cegieł. No i właściwie taka budowa, nawet nie rozpoczęta. Kiedy żeście właściwie zrobili tą salę, bo wygląda rewelacyjnie, przypuszczalnie robicie tutaj śluby, komunie, inne imprezy, spotkania, tak jak żeśmy wcześniej wspomnieli, ale kiedy ona została doprowadzona do tego stanu dzisiejszego, bo tak szczerze mówiąc mnie to też osobiście interesuje.
Tak jak pan Marek zauważył wcześniej na zdjęciu, zauważył takie zgliszcza. To była dewastacja niedopilnowanego Domu Kultury, który był pod jurysdykcją kopalni Walenty Wawel. Wiadomo, tam pewne perturbacje ekonomiczne i to wszystko dało później taki efekt, że nie było to pilnowane, było to zdewastowane. Tutaj mieszkali sobie ludzie, którzy nie mieli gdzie mieszkać, więc dalej nie muszę dopowiadać. Do takiego stanu, jaki jest, mój szef przejął to w roku 2005 i w 2006 roku już można powiedzieć, że stan był taki, jak jest teraz. Wiadomo, że częściowo jest to udoskonalane ze względu na to, że są poobniżane sufity, że przyjechały żyrandole z Bohemii, z Czech, czyli z jednej z najstarszej pracowni na świecie kryształowej. To nie są jakieś chińskie kryształy, tylko prawdziwe. Podłoga jest drewniana. Tego typu sale na Śląsku to już jest naprawdę perełka ze względu na to, że większość sal, które się budują, są może piękne, ale w większości daje się posadzkę kafelkowaną lub gresową. U nas jest wszystko jednak w drewnie i to w drogim drewnie. I tak jak widać, no, jest mosiądz, no, jest na bogato, więc myślę, że tutaj akurat o tej sali dużo nie trzeba mówić, wystarczy ją zobaczyć. Ogólnie bierzemy 350 osób na tą salę wchodzi, 110 osób jest na górze, 240 na dole, tak jak pan mówił wcześniej, robimy tutaj wesela, eventy biznesowe, różne takie imprezy, które są związane z kulturą i Rudy Śląskiej, i innych miast ościennych. No i też mieliśmy do tej pory, nie wiadomo jak będzie dalej, ale mieliśmy kopalnię, praktycznie mieliśmy wyłączność na wszystkie barbórki i biesiady górnicze. Na tej sali w 2008 czy 2010 odbywały się jeszcze gale boksu, gdzie pod tym dużym żyrandolem stał pełnowymiarowy ring. Były, jak to mógł powiedzieć, nie mistrzostwa, no ale były takie zawody międzynarodowe, więc niektórzy nawet nie wierzyli, że w Adrii można zrobić pokaz boksu, gdzie siedzenie międzynarodowo, więc to było też takie rzeczy się tutaj działy, no i myślę, że jeszcze różnych koncertów trochę narobimy, tylko wiadomo, przez teraźniejszość i to, co nam gotuje świat, czyli lockdown i inne rzeczy, no jesteśmy troszeczkę do tyłu i nie jesteśmy w stanie zaplanować sobie czegoś na przyszłość.
Międzynarodowo. Panie Piotrze, bardzo serdecznie dziękuję. Po raz pierwszy, tak jak wspomniałem, byłem u pana, u was tutaj po tylu, tylu latach. Dużo się zmieniło, bardzo dużo się zmieniło. Będzie mi naprawdę wielką radością was jeszcze raz niebawem odwiedzić i tym razem zrobimy trochę obszerniejszy reportaż. A tym aspektem, drodzy widzowie, chciałbym was pożegnać. Pan Piotr, Adria i przede wszystkim pozdrowienia. Tak.
I pozdrawiam wszystkich Państwa.
Czyli pozdrowienia od pana Piotra, no i pozdrowienia dla wszystkich Rudzian, którzy mieszkają w Wiedniu i nie tylko, bo nadajemy do całej Austrii. Dlatego serdecznie pozdrawiamy z waszego miasta rodzinnego.
Ostatnim miejscem, które dzisiaj chcę Wam pokazać, jest Zajazd Parkowa. To właśnie tutaj, w tym wyjątkowym miejscu, gdzie jest tyle zieleni, gdzie dzieci mają w międzyczasie wybudowane place zabaw, skateboard i inne atrakcje, odbywały się konferencje gospodarcze pomiędzy Austrią a Polską. To właśnie tutaj austriaccy goście spędzali swój czas, degustując się właśnie tą zielenią, która jest w Rudzie Śląskiej i podziwiając te tereny. To właśnie tutaj mieliśmy przyjemność zwiedzić polską kopalnię, jak faktycznie się pod ziemią pracuje. To był wspaniały okres, to były lata 2001, kiedy właśnie ta umowa została podpisana, do około 2005 roku, kiedy też wiele innych atrakcji się odbywało, tak jak odwiedziny polskich nauczycielek i pedagogów w Manku czy w St. Leonhard, sąsiedniej miejscowości Mank, albo właśnie delegacja austriacka, która tutaj spędziła swój czas.